Kopyra z vlogu blogkopyra.com. Chojnik Maraton, za kilka minut start. Za mikrofonem pan Patyczak z brudnych dzieci Sida. 42 km, 2 km do góry, czyli tak w sumie jakby to przeliczyć to 60 km. No powinienem tym razem się zmieścić w 8 godzinach, taki jest plan. <laughs> Jak będzie, zobaczymy. Jakiś super, super przygotowany się nie czuję, ale tak na rekreacyjnie. Bardzo piękna pogoda, super też temperatura, nie za gorąco, do 18 stopni ma być. Co prawda myślałem, że będzie cieplej, że zaczniemy od minimum 8, a jak przyjechaliśmy, to było tu 4. Także zmieniłem koszulkę na termoaktywną, no i zobaczymy. Tam na górze może będzie wiało, to może i dobrze. Dobra, zaraz będziemy się ustawiać i będę relacjonował. Lecimy! 42. Zobaczymy. 8 godzina. Mam nadzieję, że przynajmniej przed 16 będę z powrotem. A limit do 17, także nie ma tak wcale dużego zapasu.
Brawo, brawo! Jazda! Zło, zło! Dziki, dziki atakują! Chojnik! Maraton!
A se kurwa pobiegałem. Na trzecim kilometrze schwycił mnie taki fest skurcz w prawej łydce. No i zszedłem z trasy. DNF, pierwszy DNF. Natomiast czułem te łydy tak naprawdę po tym bieganiu z sandałami w środę. No ale myślałem, nie, w poniedziałek, we wtorek. Ale myślałem, że mnie puści. Znaczy generalnie mnie puściło, nie? No ale generalnie to sobie tak w głowie mówiłem. Lepiej, <laughs> żeby mnie łyda chwyciła, niż kurwa serducho, żeby mi stanęło.
Może se wyprosiłem <laughs> ten skurcz, ale mówię sobie, jak do 6 kilometra, czyli gdzie jest punkt odżywczy, nie będę miał skurczu, to lecę dalej, ale jak będę miał skurcz, to schodzę. No i na trzecim kilometrze, akurat tu jest taka pętelka, no już chwycił mnie taki kurwa fest skurcz, także trudno było krok zrobić. Akurat był wolontariusz, bo smarował mnie jakimś maścią, ale nic to nie dało. No i schodzę sobie z trasy, pierwszy DNF. No, ała. No, nie dałbym rady na pewno 40 km w ten sposób zrobić. Znaczy oczywiście są jakieś opcje pod tytułem, nie wiem, wmasowywać maść, brać środki przeciwbólowe, no ale ja nie chcę zerwać sobie mięśnia. Jestem zapisany za 3 tygodnie na maraton, także nic się nie stanie jak ten. No nic, no. Policzymy się z Chojnik Maratonem w przyszłym roku. No też prawda jest taka, że 2 tygodnie no, mogło być trochę za krótko na regenerację. No, tak to też bywa. No nic, no. Myślę, że można... <laughs> Myślę, że wiele osób się tego spodziewało. Można się tego było spodziewać. No i jest to jeszcze też jakaś nauka. I dla mnie, i myślę, że dla innych, dla was, żeby jednak przywiązywać wagę do regeneracji. No ale generalnie no, nie załamuję się. No szkoda oczywiście czasu i tego wyjazdu, no ale ciu. Numer mam. Numer se na ścianie powieszę z dopiskiem DNF, no i tyle. Medalu nie będzie. A medale akurat najmniej ważne. Ale nie dałbym rady, nie dałbym rady z taką łydką. Pa. No i to miał być finish. Do mety 2 kilometry. O kurwa. Nie jest tak, że to boli cały czas, ale są takie momenty, że taki przeszywający prąd. No i tak sobie właśnie w duchu teraz powiedziałem, że jakby od tego moje życie zależało, to bym pewnie te 43 km pokonał. Ale nie wiem, czy w limicie czasu. Obawiam się, że raczej nie sądzę.
No i jest zamek Chojnik. Tyle fajnie, że na niego wszedłem. Paradoksalnie po tych schodach chciałem wchodzić lewą nogą, a prawą ciągnąć, to było gorzej. I paradoksalnie atakowanie prawą nogą, tą bolącą, było lepiej. No nic, trudno. Zbójeckie skały. Nie no, ładnie, ładnie, ładna pogoda. Szkoda, trochę szkoda. Ze spuszczoną głową powoli idzie Kopyr. I łydka go boli. Safety first. Więc... No i se narobiłem. Znaczy, powiem tak, to nie był najprawdopodobniej skurcz. Znaczy inaczej, no też można to nazwać skurczem, ale to raczej jest naciągnięcie mięśnia. Naciągnięcie mięśnia. Mam nadzieję, że nie naderwanie, raczej na pewno nie zerwanie, bo to by był i większy ból, i obrzęk z jakimiś tam wybroczynami, także takich rzeczy nie ma, ale naciągnięcie jest prawdopodobne. Powody? No oczywiste, nie? <laughs> 2 tygodnie temu maraton, więc się nie do końca zregenerowałem. Problemem też było to, że powinienem we wtorek pobiec lekki trening, ale mi się przesunął trening z soboty, który był trochę mocniejszy. Jeszcze ja go pobiegłem w sandałach, a stwierdziłem, że pobiegnę go w sandałach szybciej niż kurwa w butach, więc to był dosyć ciężki trening i te łydy dostały w dupę podczas tego treningu. No i trzecia sprawa, być może kluczowa, to jest brak rozgrzewki. Brak rozgrzewki, a było zimno, jak przyjechaliśmy, tam było 4 stopnie, no jak startowaliśmy 11, no ale fakt faktem trzeba było zrobić rozgrzewkę. Ja często nie robię rozgrzewki przy bardzo długich biegach, bo po prostu sam początek biegu jest jakby rozgrzewką. Natomiast tutaj już drugi kilometr był fest pod górę i przy wyprzedzaniu jednego zawodnika poczułem taki prąd leciutki przez tą łydkę. A mówię, a mięsień się rozgrzeje, może to wtedy będzie dobrze. No zobaczymy, no jeżeli bym nie złapał skurcz, no to schodzę. No i złapał.
No i cóż, co dalej? Jeżeli ból się będzie zmniejszał, no to po prostu parę dni przerwy i wracam do biegania. Jeżeli nie będzie się zmniejszał, albo będzie rósł, bo na przykład po przyjeździe do Obornik to mnie bolało bardziej niż jak wsiadałem do samochodu, nie? W każdym razie, jeżeli ból się nie będzie zmniejszał, to będę szukał jakiegoś lekarza ortopedy, specjalisty od tkanek miękkich. Natomiast jeżeli będzie się zmniejszał, no to po prostu ten. No zobaczymy. Za 3 tygodnie teoretycznie mam opłacony maraton, ale jakby bez bólu z niego zrezygnuję. No chyba że się będę super czuł, no to wtedy nie. Większy ból będę miał, jeżeli będę musiał zrezygnować z Łemkowyny. Z drugiej strony Łemkowyna to jest 70, więc może trzeba będzie przepisać na krótsze. No może po prostu zrezygnować, dać sobie spokój w tym roku już. No taki po prostu za dużo chciałem, za pewnie się poczułem, taki już, o, rutyniarz, no to nie będę robił rozgrzewki, kurwa, po co? No, albo bieg kończysz, albo się czegoś uczysz. No to ja się nauczyłem. <laughs> Trzeba robić rozgrzewkę. No i co? No i tyle. No miejmy nadzieję, że to się tylko skończy takim drobnym tym. Powiem tak, gdyby to było na 33 kilometrze, to pewnie bym kuśtykał do końca. Na szczęście było to na trzecim, ale i tak, i tak zrobiłem 8 zamiast 6, bo <laughs> mówię, a to już tutaj, znaczy też mnie tak wolontariusz pokierował, mówi, a tutaj masz trasę oznaczoną, to już ten, tam była taka pętelka była, ale jednak jakbym się obrócił na pięcie i wracał tą trasą, którą szedłem, by było szybciej i ten, no ale nie byłbym na Chojniku. No więc bierzcie przykład ze mnie, znaczy inaczej, uczcie się na moich błędach, pamiętajcie o rozgrzewce, pamiętajcie, żeby dać organizmowi czas na regenerację po poprzednich zawodach, no i tyle, nie? Słuchajcie swojego organizmu. No ja na swoje usprawiedliwienie powiem, że trochę jednak słuchałem, bo tam były takie głosy, a może chcesz tabletkę, a może tutaj ketonal na ten. Ja mówię, nie, nie, nie. Nie, no nie ma sensu. No i znaczy jestem przekonany, że podjąłem słuszną decyzję, natomiast być może słuszniejszą decyzją byłoby <laughs> DNS, czyli did not start. A już ten łokieć, kurwa, mówił, że ach, wiesz, może lepiej nie. No ale nic, no mam nadzieję, że tam skończy się na takim lekkim bólu tej łydki przez jakieś kilka dni i będzie tyle. No chodzić mogę, natomiast no, jest problem po płaskim, nie? Po schodach, w dół, w górę jest jakoś tam w miarę. Po płaskim też już tam jakiś sposób chodzenia obczaiłem, ale generalnie jest to problematyczne. Ból jest taki 4 do 6 na 10, ale czasami jak się tak źle stanie, to kurwa 9. No, także życzcie mi zdrowia, uczcie się z moich błędów i pamiętajcie, safety first. Do usłyszenia, cześć.